Wydaje mi się, że to cały czas może dla niektórych brzmieć dość kontrowersyjnie, a chyba czym innym, <laughs> znów wracając do tej analogii Singera, jest wyłowienie dziecka ze stawu, a czym innym jest przyjęcie obcej osoby do własnego domu. I wydaje mi się, że wiele osób zgodziłoby się, że zasada pomocniczości a w takim, w takiej sytuacji obligowałaby nas do bardzo daleko idących poświęceń. A, i to w ogóle niezależnie od tego, czy inni ludzie jak, jakkolwiek wypełniają te obowiązki, czyli czy pomagają uchodźcom, czy nie.
Tak, tak, to są, to są oczywiście bardzo dobre intuicje. A jeśli mieszkamy w malutkim mieszkaniu, to przyjęcie nawet jednej osoby <laughs> może być dla nas zbyt dużym poświęceniem. No ale przecież są też inne formy pomocy, prawda? Możemy przelać pieniądze na organizacje, które efektywnie zajmują się pomocą uchodźcom i zastępują w tym zakresie niedziałające państwo. No ale tu znowu pojawia się pytanie, ile tak naprawdę powinienem przelać? Pewnie jakby każdy z nas wpłacił pięć złotych na tego typu organizację, no to, no to nie byłoby w ogóle żadnego problemu. Ale znowu wracamy do sytuacji nieidealnej, czyli większość ludzi tych pieniędzy nie wpłaca, a uchodźcy na granicy cały czas giną. No więc znowu powraca do nas to pytanie, czy powinienem tak naprawdę dać więcej, jeśli inni zaniedbują te swoje obowiązki moralne.